Rozpoczynamy nowy sezon, sezon wiosenno-letni, który jest przewidziany. Na przykład, tak, jeszcze jest zima. Wołamy tą wiosnę 90 km z Niepołomic do Olkusza. W sumie będą 4 wyjścia, teraz idziemy do Wieliczki, resztę można zobaczyć na plakacie. Na dzisiaj przewidziane 22 km. Nie szedłem jeszcze tego A ile wyjdzie?
Ile wyjdzie, to się...
A resztę się wytnie.
A resztę tak będzie, ile wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie fajny dzień, pogoda dopisuje. Jeżeli chodzi o takie przejście, no to staramy się trzymać grupą. Wiadomo, że każdy też potrzebuje takiego czasu dla siebie, żebyśmy się widzieli na pewno tak. Zaraz zobaczycie, tam są takie, znajdujemy się na szlaku ViaRegia i podążamy za muszelkami. No i co? Idziemy w drogę. Tak jest. Ktoś ma jakieś pytania?
Co, grupowe zdjęcie?
Grupowe zdjęcie, słuchajcie, i później po powrocie z Wieliczki też nas odbierze bus i będzie czekał na nas ciepły posiłek w Olkuszu. Dobrze?
4 bigosy.
<laughs> 4 bigosy.
Ja proponuję pod bramą, przy bramie, co?
Tak jest, chodźcie, chodźcie, tak jest.
Tak.
A to się nie chce, a ja jestem taka.
Ale duże drzewa. Tak to wygląda w rzeczywistości.
Akurat na naszej drodze to musiało być, no.
Droga wymaga poświęceń.
Oczywiście.
Organizatorem jest Bóg, święty Jakub i ksiądz Paweł. A my są tylko pomocnicy i pielgrzymi, nic więcej. Generalnie jesteśmy w Staniątkach, a tak dokładnie to chciałbym właśnie sprawdzić, żeby nie oszukać tutaj nikogo. Jesteśmy dokładnie przed kościołem świętego Wojciecha Biskupa i Męczennika w Staniątkach.
O.
Nie, jeden.
Ciekawe.
A wiem, że tu jest klasztor sióstr zakonnych, tylko nie pamiętam jakich. Tam jest ich budynek, tam urzędują siostry zakonne.
Trzy szklanki tam wlałem.
Mhm.
One się opiekują tym dziełem. Oczywiście polecamy stronę camino.net.pl, gdzie można znaleźć wszystkie informacje dotyczące pielgrzymowania po polskich drogach jakubowych.
Się kawa.
O.
A czy ta kawa jest słodka, czy ja ją słodziłem?
Nie.
Chyba tak, jedną szklankę posłodziłem, oszukałem.
Ile?
Co? Chcecie?
Nie, my mamy.
Jedną szklankę posłodziłem. <laughs> Ze trzy łyżki.
Chyba cytryną.
Jak to cytryną? Cukrem.
Nie. Wersji się trzymajmy.
Koniec postoju.
A no to
Idziemy dalej.
Ja mieszkam koło
Zanotuj to w kronice odpowiedniej, nie?
Na ten weźmy, nagrywaj, Dominik.
Żeby nie było, słuchajcie, bo my nie idziemy.
Ja ci przytrzymam ten rekwizyt.
Nie, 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 nie.
Nie? Ale tą pozostałą część.
To zostanę ja i Dominik. Aha, i ja.
No,
Dobra.